Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Brzózka i Nie, to jeszcze nie. Jeszcze nie Brzózka i Sośnierz, to będzie normalne, co w polityce piszczy. I porozmawiamy z Dobromirem Sośnierzem jako gościem, a nie współprowadzącym.
No okej, no to
Nawet nie wiesz, o czym będziemy rozmawiać.
nie mam pojęcia.
Jak zawsze przychodzisz nieprzygotowany.
Co za bezczel, no. Po prostu mam nadzieję, że tego nie wytniesz.
Nie no, chcę porozmawiać... No nie wytnę.
No.
Chciałbym porozmawiać o tym. Wczoraj partie polityczne przedstawiały swój program i PSL, czyli Trzecia Droga, PSL z Szymonem Hołownią, Koalicja Obywatelska przedstawiła swoje 100 ustaw Mentzena, Donalda Tuska, Platformy Obywatelskiej. Lewica przedstawiła też swoje postulaty, a wasze, nawet chyba Prawo i Sprawiedliwość coś miało. Tak, miało, a wy nie mieliście żadnej konwencji.
Akurat teraz nie mieliśmy, no już mamy od dawna ukształtowane.
A oni...
Znaczy, ja w ogóle nie przywiązuję większej wagi do tego, co zapowiadają partie, no może oprócz PiSu, bo PiS to tam ma największe szanse je realizować i no niestety realizuje niektóre swoje postulaty.
Prawo i Sprawiedliwość jest partią, która jak coś mówi, to to robi.
Nie, no też różnie z tym bywa,
No ale obietnic wyborczych swoich głównie dotrzymuje.
ale paru niestety dotrzymali, no, przynajmniej tych najgłupszych, no. Sam z Unią to się nie udało wstać z kolan, a nawet wręcz przeciwnie, jeszcze bardziej się położyli, ale parę innych 500 plusów i takich tam to zrealizowali. Reszta to tam nie za bardzo. Nigdy nie miało się to jakoś później do praktyki rządzenia. To, co było zapowiadane w kampanii wyborczej.
Mnie to ogółem zastanawia, skąd te partie polityczne mają na to wszystko pieniądze. Lewica już któryś tydzień z kolei w sobotę robi swoje jakieś tam mini konwencje. Są operatorzy kamery, oświetleniowcy, to wygląda tak w miarę profesjonalnie. No i to po pierwsze im nie przynosi jakichś korzyści, bo poza tym, że to pokażą w faktach albo w wydarzeniach, bo w TVP tego nie pokazują, tak, na YouTubie, Facebooku, czy no to tak mało osób to ogląda.
No, trudno z góry przewidzieć oczywiście, co przyniesie sukces. A jak się nie jest zbyt popularnym, to też trudno wygenerować coś, co się obróci w sukces. Pieniądze mają stąd, że mają subwencje przede wszystkim. Te partie oszczędzają subwencje przez większość kadencji, żeby było na kampanię. No i teraz ją przepalają. Niektóre lepiej, niektóre gorzej. No i jest taka gorączka tych obietnic, tak? To jesteśmy w tej fazie, gdzie oni tam ciężko myślą, co by tu jeszcze obiecać. To nie ma żadnej odpowiedzialności za kraj w tym momencie.
Jest myślenie na zasadzie, że bez nas to choćby i potop, więc już obiecajmy cokolwiek, żeby ludzie na nas zagłosowali. Nie ma to nic wspólnego z jakąś taką wizją, które ci liderzy chcieliby zrealizować, że oni od zawsze to chcieli takie państwo, żeby w nim było to i tamto. No i teraz po prostu przekonują do tego wyborców, tylko nie, no to jest myślenie, kurde, tamci obiecali to, tamci tamto, to musimy, co musimy obiecać? Wymyślcie, co musimy obiecać. Na jutro każdy przynosi 5 pomysłów. No tak się odbywa sklejanie tych programów wyborczych, więc ja z takim, kurczę, no z taką zgorszeniem na to patrzę, bo uważam, że zmierzamy do bankructwa tego kraju. No nie wiem, czy uda się zatrzymać ten mechanizm licytowania się na coraz większe wydatki ze strony podatników, no bo
No ale Konfederacja ma podobny program, bo jak portal money.pl wyliczył, to jest drugi najdroższy.
nie.
No te postulaty są.
No ale to jest zupełnie z przeciwnego powodu. Znaczy, no, tamci wszyscy chcą zwiększać wydatki, a my chcemy uszczuplić podatki, chcemy uszczuplić tą stronę wpływów.
No ale bez obcięcia wydatków.
Nie, no z obcięciem wydatków oczywiście być może ona nie jest w dostatecznym stopniu. Tak? To bardzo ciężko wyliczyć, dlatego że tam jest parę zmiennych, które w zależności od przyjętych założeń dadzą inne wyniki. Na przykład no, trudno przewidzieć, w jakim stopniu obniżenie podatków spowoduje wzrost gospodarki, zwiększenie bazy podatkowej, tak? No bo jeśli zbieramy 10% podatku od jakiejś tam bazy, powiedzmy, załóżmy tam 100 miliardów złotych, tak? No to jeśli obniżymy tą stawkę podatkową do 8%, ale dzięki temu zamiast 100 będziemy mieli 110 do opodatkowania, tak, bo dzięki temu gospodarka nam urośnie. Oczywiście to się z dnia na dzień nie stanie, ale w jakiejś tam perspektywie to być może zbierzemy więcej podatków. Akurat nie wiem, czy w tym przykładzie by było więcej, bo nie policzyłem <laughs> tego przykładu, ale no, chodzi mi o mechanizm, tak, że ten mechanizm trudno jest wziąć, wstawić do równania. Te równania są robione tak statycznie, czyli bierzemy to, co jest teraz, bierzemy jakąś tam prognozę jedną dla wszystkich programów, prognozę wzrostu, czy tam PKB, która będzie w przyszłym roku i patrzymy i no, przeliczamy, mnożymy sobie tam te wydatki razy te stawki podatkowe razy tą podstawę opodatkowania i nie bierzemy pod uwagę ewentualnych zmian. Tymczasem podnoszenie podatków oczywiście powoduje kurczenie się bazy podatkowej z różnych powodów, no bo ludzie uciekają od tego podatku, przechodzą do szarej strefy albo po prostu zaprzestają działalności, która jest zbyt wysoko opodatkowana, i odwrotnie zmniejszanie stawki podatkowej powoduje poszerzanie tej bazy, przynajmniej w jakimś zakresie. Oczywiście nie jest to mechanizm natychmiastowy i nie w każdym przypadku działa w bardzo wyraźny sposób, no ale generalnie trzeba to też wziąć pod uwagę. Tam tego nie wzięto, no ale przede wszystkim nie odróżniono tego, że my chcemy zmniejszać wpływy państwa, chcemy, żeby państwo mniej zabierało podatnikom, a wszyscy pozostali chcą, żeby zabierało jak najwięcej, żeby mogli rozdawać jak najwięcej. Oczywiście oni w programach swoich pomijają to, że chcieliby zwiększyć, że muszą zwiększyć podatki, żeby to sfinansować. Natomiast mówią tylko o tym, na co by te pieniądze najchętniej wydali.
No dobrze, Lewica na swoich konwencjach zawsze przestrzega przed Konfederacją, zawsze wspomina o tej Konfederacji. Tylko pytanie, po co oni to właściwie robią? No bo załóżmy hipotetycznie, że jest jakiś wyborca Konfederacji, nie? Że ktoś tam mu podpasował i on ogląda konwencję Lewicy, która jest poglądowo kompletnie po drugiej stronie. I czy Lewica bardziej nie powinna uderzać w Platformę Obywatelską, w trzecią drogę i od nich potencjalnych wyborców ściągnąć, a oni cały czas walą w was?
No moim zdaniem tak. Znaczy, moim zdaniem oni i Trzecia Droga, i Lewica wybrały drogę przystawek do konsumpcji dla Platformy. No, zgodziły się już na tą narrację i teraz no, pewnie już trudno będzie im wykonać jakiś radykalny zwrot. Oni zgodzili się nie atakować siebie nawzajem, budować atmosferę takiej no, nieuchronnej koalicji, co jednak powoduje, że no, wyborcy dochodzą do słusznego przekonania, że skoro tak, skoro to i tak będzie zaraz koalicja, skoro i tak będą realizowane de facto postulaty Platformy Obywatelskiej, no bo jako największej partii, a nie tych przystawek, no to po co oni mają w ogóle na te przystawki głosować, tak? Skoro one z góry zakładają, że będą po prostu podnóżkami Tuska. No i następuje moim zdaniem w sondażach konsumpcja tych przystawek, obniżanie się ich poparcia. No Lewica to już na niektórych sondażach tam po kilka procent, no a w zeszłych wyborach miała tam kilkanaście, że no, mocny zjazd. No i zamiast tego oni sobie próbują wzmacniać swoją, mobilizować swój elektorat poprzez wskazanie wroga jakiegoś, tak? No ten PiS już tam jest ograny, no to teraz dodają jeszcze tą Konfederację, tak? Żeby powiedzieć ludziom, dlaczego ważne jest, żeby na nich poszli i zagłosować w tych wyborach, bo oni są najbardziej gorliwymi przeciwnikami Konfederacji, bo oni ciągle o tej Konfederacji mówią. Oczywiście, że ja uważam, że to nie jest skuteczne. No i chyba tak na to też wychodzi, że to nie jest skuteczne, bo efekty tego są póki co mierne. Natomiast no, taką sobie przyjęli filozofię z braku laku, no, ze względu na to, jaką już strategię objęli tej szerokiej koalicji, to uznali, że no, tylko tutaj jest gdzie uderzać. Tak? No, tak sobie robią, ale no, wydaje mi się, że to nie musimy się tym przejmować.
Politycy właśnie licytują się przeróżnymi postulatami. Na przykład na konwencji Lewicy padło to, że jeżeli będzie opóźnienie wypłaty, to to spowoduje zwiększenie twojej wypłaty. Było też to, że L4 będzie 100% płatne i będzie jeszcze skrócenie Dnia pracy, znaczy no 30 chyba 5 godzin tygodniowo.
No to każdy widzi, do czego to prowadzi, tak, że będzie mniej pracy. Bogactwo bierze się z czego? Bogactwo trzeba sobie wytworzyć, tak? Bogactwo bierze się z pracy generalnie. Im mniej pracujemy, tym mniej wytwarzamy dóbr do podziału, więc nie będzie nam lepiej, dlatego że mniej będziemy pracować. Po prostu wytworzymy mniej wtedy. No więc będziemy biedniejsi w porównaniu ze stanem, gdzie my pracujemy 40 godzin. Oczywiście, że można też pracę marnować i to wiele instytucji, nawet firm tę pracę marnuje, chociażby dlatego, że są takie dotacje unijne, które po prostu, żeby je wykorzystać, trzeba wykonać coś, co jest bez sensu, tak, ale już jest wykonywane, no bo na to jest akurat dofinansowanie. No ale tak czy inaczej, no nie ma innej drogi do dobrobytu niż go wytworzyć. No a lewica próbuje roztoczyć tę bajkę, którą opowiada zawsze, że no, bogactwo może się brać z transferów, z podatków, z fiat money, z czarowania, z gadania o tym, a nie z pracy. No więc chyba nawet nie ma sensu jakoś analizować tego i komentować. Nie wiem, pewnie ma sens, tak, no, ja tak zakładam, że widzowie to już wiedzą i słyszeli te wszystkie argumenty, a pewnie wielu nie słyszało, pewnie dla wielu to jest, to są pierwsze wybory i oni nie, dla nich to jest odkrywanie świata na nowo, tak? Być może czasami nie mam cierpliwości, żeby po raz dziesiąty powtarzać to, co mi się wydaje, że już wszyscy wiedzą, a być może trzeba to robić. No ale no, wydaje się to dość oczywiste, tak, że te wszystkie obietnice powodują, że będziemy mieli mniej pracy, mniej przychodu, a więcej wydatków. Więcej będziemy musieli pieniędzy ściągnąć z gospodarki, z nas wszystkich, żeby to sfinansować. Więc jest to, to o czym wspomniałem wcześniej, tak? Jest to licytacja zmierzająca do bankructwa kraju. To PiS to uruchomił na większą skalę, bo PiS szedł z takim programem bardzo zwiększającym wydatki, przede wszystkim te socjalne. Okazało się, że to zażarło, że wygrał wybory, a potem utrzymał władzę w ten sposób i nadal utrzymuje stosunkowo wysokie poparcie mimo rządzenia przez wiele lat nieudolnie de facto, tak, ale te transfery socjalne pozwalają mu utrzymywać wysokie poparcie. No więc inni stwierdzili, że skoro tak, to oni też tę drogę podłapią, bo to do diabła z tym, że to tam Polska zbankrutuje. Ważne, żebyśmy to my ją zbankrutowali, a nie te przebrzydłe pisiory. No więc następuje właśnie taki mechanizm, który no moim zdaniem to jest spirala, z której bardzo trudno będzie zejść. To przykład Konfederacji to pokazuje, tak, my możemy starać się z tego zejść, to i tak jesteśmy krytykowani za to, że za mało chcemy od ludzi zdzierać podatków, tak, no bo ta analiza FOR do tego de facto się sprowadza, że oni nas krytykują za to, że za mało chcemy opodatkowywać obywateli. I A jeśli coś tam można się przywalić, to będą się przywalać o psy, o jedzenie psów, prawda, jakieś głupoty, jakieś wypowiedzi sprzed 10 lat, o to, że biegałem w majtkach po Stałowej 20 lat temu i jakieś tam takie zastępcze tematy.
20?
Nie, no kilkanaście, to było 2011 rok chyba, albo 10, nie wiem.
Okej. Kończąc ten wywiad, kiedy Brzózka i Sośnierz? Brzoza i Sosna.
Nie wiem, no pan redaktor, że tak powiem, opiernicza się w tym względzie, no nie organizuje tych nagrań, ale na pewno zaraz ma jakąś mongolską teorię, że to jest moja wina i na pewno ją zaprezentuje.
Ja nie będę nic komentował. Widzowie na pewno wiedzą, wszystko wiedzą.
No, nie powiem, czym się...
Wszystko jest już gotowe. Nowe wydanie. Jeszcze nic nie będziemy mówili, ale nowe wydanie Brzózka i Sośnierz jest fajne. Jest fajny pomysł.
Tak?
No moim zdaniem tak. A no, bo to oczywiście ja to wszystko przygotowywałem, może Dobromir jeszcze nie sprawdził maila.
Jaki? A ja w ogóle nie wziąłem udziału w tym nagraniu kolejnego odcinku, więc to jest Brzózka i Brzózka. Co? Jest jakiś odcinek nowy?
Nie, no mówię, że no w kolejnych, no że pomysł na reaktywację tej serii. Te wszystkie rzeczy, co u ciebie stoją.
Okej, no były różne pomysły, więc nie wiem, do którego teraz.
Brzózka i Sośnierz, Brzoza i Sosna już niedługo w waszych teleodbiornikach, a my żegnamy się.
No jak nie ma wyjścia, to się żegnamy, no.
No to kiedy będzie, kiedy? Jeszcze w tej kampanii wyborczej będzie odcinek, czy nie?
Nie wiem, musisz mnie wtajemniczyć w te plany, bo tak na razie...
Dobrze, to wtajemniczę po nagraniu.
No.
Ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.